Hej, cześć, witajcie, z tej strony Bioy. Dziś pokażę wam, jak zainstalować mod TruckersMP do Euro Trucka i American Trucka. Zapraszam. W pierwszej kolejności zajmiemy się tworzeniem konta TruckersMP, dzięki któremu będziemy mogli pobrać naszego moda. Więc otwieramy przeglądarkę i wpisujemy w nią. Wyskakuje nam strona truckersmp.com. Wchodzimy w nią i wejdziemy na stronę. Mamy w prawym górnym rogu przycisk Login i Register. Naciskamy Register, czyli zarejestruj się. Odczekujemy chwilę i wyskakuje nam okno powitalne z trzema krokami. Musimy mieć co najmniej jedną z gier, albo Euro Trucka, albo American Trucka. Drugim krokiem jest posiadanie powyżej 2 godzin w grze, w którą chcemy grać online. A trzecim krokiem jest ustawienie profilu Steama na publiczny. Jeżeli nie wiemy, jak to zrobić, klikamy Click here to check, to na zielono. Po naciśnięciu przeniesie nas na stronę Steama. Jeśli nie jesteśmy zalogowani na przeglądarce, to trzeba się zalogować i ponownie wejść w ten sam odnośnik na stronie moda. Ale gdybyście już byli zalogowani, to wyskoczą wam ustawienia waszego konta profilu Steam. Musicie ustawić widoczność mojego profilu na publiczna oraz widoczność szczegółów gry na publiczne. Osobiście polecam ustawić wszystko na publiczne, ponieważ wtedy wszyscy gracze będą widzieć wasz profil gry, ekwipunek, rzuty ekranów. Ogólnie będą mogli widzieć wasz profil normalnie. Gdy już zmienimy te ustawienia, nie musimy nic zapisywać, ponieważ automatycznie wszystko się samo zapisuje. Nie ma żadnego przycisku do zmiany, albo anulowania, albo zapisu. Gdy już to zrobimy, możemy zamknąć naszą kartę ze Steamem i wrócić na kartę TruckersMP. Gdy zrobimy te trzy kroki, możemy nacisnąć szary przycisk, żeby się zalogować przez konto Steam. Musimy się tutaj zalogować ponownie, jeżeli nas wylogowało. Jeśli nie, to wyskoczy nam, abyśmy po prostu się zalogowali, ponieważ zapamiętał nasze hasło. Jeżeli to jest nasze konto i mamy tylko jedno konto na urządzeniu, to naciskamy zaloguj. Jeśli nie, naciskamy to nie ty i wpisujemy swoje hasło i login. Ja, że jestem zalogowany, naciskam tylko zaloguj. Gdy się zalogujemy, będziemy musieli skonfigurować nasze konto TruckersMP, czyli wpisanie maila, hasła i wymyślenie nazwy użytkownika. Ja niestety nie mogę wam tego pokazać, ponieważ mam już konto Steam przypisane do tego moda. Po stworzeniu konta przerzuci nas na stronę główną i prawdopodobnie będziemy musieli się zalogować. Klikamy ko register login, wpisujemy naszego maila, hasło, ewentualnie zapamiętaj mnie. Ponownie wracamy na stronę główną i pojawia nam się zakładka download. Zakładka, której wcześniej nie mieliśmy. Naciskamy ją i teraz naciskamy ponownie download i pobiera nam się plik launcher 1004 zip.
Klikamy na niego dwa razy lewym przyciskiem myszy. Otworzy nam się w zipie, ewentualnie w WinRarze, jeżeli go używamy. I przerzucimy nasz instalator na pulpit. Możemy zamknąć już okno WinRara i pozostał nam instalator na pulpicie. Ale zanim zaczniemy go instalować, naszego moda, musimy stworzyć folder na dysku docelowym, gdzie będzie się znajdować nasz mod. Więc otwieramy eksplorator plików. Jeżeli nie mamy go na pasku zadań, otwieramy lupę i wpisujemy eksplorator plików. I po lewej mamy nasze dyski. Ja wybieram dysk D. No i tworzę nowy folder. Klikam po prawej, prawym przyciskiem myszy, nowy folder i nazwę sobie go ETS2 MP. Żeby było. Teraz możemy zamknąć nasze okno i uruchamiamy instalator. Po uruchomieniu instalatora prawdopodobnie nie widzicie na nagraniu tego okna, ale wyskoczyło czarno-żółte okienko i się pytają, czy zezwalamy plikowi na wprowadzenie zmian na naszym urządzeniu. Naciskamy, że tak. I wyskakuje nam prawidłowy instalator moda. Naciskamy Next i mamy umowę licencyjną. Nie musimy jej czytać, po prostu wystarczy zaznaczyć I accept, czyli akceptujemy. Wtedy możemy nacisnąć Next. I tutaj wybieramy naszą lokalizację, gdzie chcemy mieć zainstalowanego moda. Tutaj jest domyślna i program sobie sam zrobi folder na dysku C, ale nie polecam tam instalować, polecam zainstalować na dysku D albo na jakimś innym dysku znajdującym się w komputerze. Naciskamy Browse, no i szukamy naszego dysku, gdzie stworzyliśmy folder. Moim dyskiem jest dysk D. Otwieram go takim dzióbkiem. No i szukam ETS2MP, jest folder. Naciskam na ten folder, raz lewym przyciskiem myszy i OK. I Next. W tym segmencie instalatora widzimy, że możemy zainstalować multiplayera dla Euro Trucka i American Trucka, bądź dla obu gier naraz. Ja, że mam obie gry, to zostawię obydwa zaznaczone, ale jeśli ktoś z Was ma albo American Trucka, albo Euro Trucka, to niech sobie odznaczy grę, której nie ma, bo po co mieć zasyfiony komputer. Jeżeli zaznaczyliśmy już naszą grę bądź gry, naciskamy Next. Tutaj musimy podać ścieżkę do naszej gry. Pierwszy w kolejności jest American Truck. Jeżeli to wersja ze Steam, a nie crack, to znajduje się w bibliotece Steama na dysku. Naciskamy Browse. U mnie biblioteka Steam jest na dysku D. Macie wyświetloną domyślną ścieżkę na dysk C, która będzie podana w opisie. Szukamy Steam Library na naszym dysku.
Steam Apps, Common i nasz folder z grą. Będzie nazwany jak gra. Naciskamy raz lewym przyciskiem myszy i OK. Next. Dla Euro Trucka taka sama sytuacja. Ścieżka również będzie do niego podana na dysk C, ale gdy macie na przykład na innym dysku, no to robicie to jak ja. Browse, u mnie jest dysk D, Steam Library, Steam Apps, Common, Euro Truck Simulator 2. Naciskamy OK. No i idziemy dalej. To możemy pominąć, to jest mało ważne. No i tutaj się pytają, czy chcemy ikonę na pulpicie. Ja zaznaczę, że tak, w ramach poradnika. Next. No i tutaj mamy podsumowanie instalatora. Naciskamy install. No i po chwili wyświetla nam się okno, że instalacja pobiegła przemyślnie i możemy zamknąć okno. Naciskamy finish. Pojawi nam się TruckersMP na pulpicie. Instalator możemy usunąć, bo nie będzie nam już potrzebny. Zostaje nam tylko mod multiplayer na pulpicie. Teraz się trzeba zalogować w grze na nasze konto TruckersMP, dzięki czemu będziemy mogli grać online. Po otwarciu aplikacji moda widzimy launchera naszego. I widzimy przycisk zainstalujmy wszystkie możliwe aktualizacje. Naciskamy go i czekamy. Po zainstalowaniu wszystkich aktualizacji okno nam po prawej znika i pojawiają się dwa przyciski: Launch ATS i Launch ETS2. W zależności, który przycisk naciśniemy, ta gra nam się uruchomi z naszym multiplayerem. Ja uruchomię Euro Trucka. Po uruchomieniu się gry widzimy customowe menu. W pierwszym wierszu musimy pisać swojego maila, w drugim wierszu musimy pisać swoje hasło. Mamy dwie opcje: ukryj mail i zapamiętaj mnie. Możemy zaznaczyć sobie obie opcje i login. Czasami wyskoczy tutaj umowa licencyjna, którą trzeba będzie przewinąć na sam dół i wtedy będzie można wtedy zaakceptować i przejść dalej. Wyświetlają nam się tutaj serwery. Symulacja 1, symulacja 2, US symulacja i inne. Symulacja 1 i symulacja 2 się praktycznie niczym nie różnią. Mamy tutaj kolizję, ograniczenie do 90 oraz możemy kupić swoje samochody własne. US symulacja to prawdopodobnie amerykański serwer symulacyjny. Tutaj mamy jakieś konwoje, to są pewnie jakieś eventy tymczasowe. Ale gdy wybierzemy sobie jakiś serwer symulacji, wybiorę symulacja 2, naciskamy join the server, no i przerzuca nas do faktycznego menu Euro Trucka. Naciskamy kontynuuj grę normalnie, zaloguje nas do World of Trucks. No i jeżeli mamy mody zainstalowane na save'ie, będzie się nas pytać, czy chcemy wczytać naszego save'a z modami. Jeśli wczytamy, to pokaże nam, które mody nam wyłączy. I jeżeli nie zrobimy sobie drugiego zapisu i będziemy grać cały czas na autosave'ach, to prawdopodobnie coś może się uszkodzić. Choć nie zawsze tak jest. Po wejściu do menu z naszą ciężarówką naciskamy jazda i w lewym dolnym rogu pojawia nam się konsola.
Oczekujemy chwilę. Prawdopodobnie możemy być w kolejce. Jak widać, multiplayer od razu działa. Nawet jest mod na zimę się wgrał. Niebieskie kropki w pobliżu są gracze. Pod X mamy CB Radio. Tak więc dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że poradnik się przydał. Zapraszam do subskrypcji, zostawienia komentarza, lajka. No i co? Trzymajcie się, no i cześć.